I teraz znowu, pamiętajcie, szukajcie, nie, właśnie nie na siłę. Pamiętajcie, pierwszy wasz odruch jest odruchem naturalnym, więc jeżeli komuś jest przyjemnie tak, to jest tak. Nie ma, że ja muszę mieć 50 stopni wyprostowanej w ogóle, tak? To nie ma tutaj pozycji wyjściowej idealnej. Każdy ma pozycję wyjściową swoją, nie inną, ok? I szukajcie zawsze wygodnej dla was pozycji. Ostatnio mówiłem też i tego tłumaczyłem nawet u mnie w Gorzowie. Jeżeli jest babcia, nie obrażając tutaj babci oczywiście, ma powiedzmy lat 90 i jest mocno skrzywiona, tak? Ma jeszcze laseczkę, tutaj ograniczona ruchomość i chodzi sobie, tak? No to jak ja tej babci mogę kazać usiąść, pani, weź pani maksymalnie tu nogi, się wyprostuj i siedź. No ona w życiu tego nie zrobi. A nawet jeżeli zrobi, to już będzie tak ponapinana, wszystko będzie tak w niej chodziło, że oczywiście te zęby. I co ona zrobi z tym ruchem? Nic nie zrobi, tak? Także pamiętajcie, każdy z nas ma swoją postawę, w której funkcjonuje, w której jest przyzwyczajony i nie zmieniajcie jej na początku. Pozwólcie na początku w tej postawie uruchomić poszczególne części. Jeżeli poczujecie, że możecie używać troszeczkę inaczej te części, to wtedy dopiero można zmieniać waszą postawę. To jest najczęstszy błąd, który robicie, który robimy, że na siłę próbujecie osiągnąć jakąś postawę, nie czując, co się dzieje z waszym ciałem. Ale znowu ostro wjechałem. Dobra. I teraz tak. Opieramy się z tyłu. Dobrze? Miejcie tego w głowie i zapamiętajcie sobie do końca życia. Pozycja wyjściowa jest pozycją taką, która jest dla was wygodna. Super! Kto się ma ochotę zgarbić, niech się zgarbi. Nie trzymajcie na siłę się prosto. Komu jest prosto, jest ok. I teraz bardzo powoli zacznijcie prostować wasze nogi, tak żeby usiąść z prostymi nogami. Czyli jednym słowem mówiąc, wasze stopy zaczynają zakreślać łuk. Idą do przodu i zaczynają się prostować. Super. I wracamy z powrotem do pozycji wyjściowej. Świetnie. I wracamy. Tak jest, tylko tyle. Wolno, powoli, tak? Wolno, dokładnie. Zobaczcie, co się... Robimy, robimy, robimy. 100 razy robimy. Tak jest, powoli. Starajcie się za bardzo nie podnosić. Kto ma matę, w ogóle proponuję podczas tej lekcji, zapomniałem, przesuńcie